Witaj, dzisiaj mam przyjemność przedstawić Ci moją interpretację postaci Nature Goddess, co jest zarówno moim wyzwaniem w kolejnym etapie NYX Face Awards 2017. Serdecznie zapraszam do oglądania. Do wykonania rogów używam druta, który wyginam w pożądany kształt, owijam go dookoła papierem, taśmą klejącą i sreberkiem. Przytwierdzam rogi do opaski, naklejam części pomiętego materiału wzdłuż rogów, farbuję je na czarno sprayem, a na końcu ukrywam rogi z wierzchu złotą farbą. Górną część ubioru zamalowuję zielonym sprayem, nakładam sztuczne liście, które przemocowuję agrafką, a następnie wszystko ze sobą zszywam.
Dolną część ubioru wykonałam ze starej spódnicy, tnąc ją i farbując na zmianę zielonym i czarnym sprayem. Do zafarbowania peruki na zmianę używam zielonych pasteli olejnych i sprayu koloryzującego. Zaczynam od nałożenia na szyję płynnego lateksu, będzie on podłożem do imitacji kory. Na zaschnięty lateks gąbką z Nyxa nakładam mikser podkładu w kolorze Olive 05, a następnie Deep numer 04. Na całą buzię rozprowadzam bazę Angel Veil. Nakładam na twarz porcelanowy podkład w sztyfcie numer 02 i rozprowadzam go gąbką. Tak, dokładnie, usuwam moje brwi. Pozostałe czoło zakrywam tym samym podkładem z NYX co poprzednio. Zieloną kredką o nazwie Revolution numer 22 rysuję kształt łuku brwiowego i rozmazuję ją palcem. Żółtym korektorem Medium numer 02 wypełniam nos i czoło, łącząc je ze sobą. Resztę twarzy wypełniam tym samym kolorem i zieloną kredką konturuję nos. Zielenią Golden Olive numer 05 robię ciemniejszy kontur, a nad łukiem brwiowym tworzę wzory i fakturę skóry z dodatkiem zielonej farby do ciała. Przeciągam pasek zielenią numer 05 i zaczynam konturować czoło farbą do ciała odcień Green 04, nadając jej fakturę. Najciemniejsze kontury przy włosach wykonuję mikserem podkładu Deep 04. Kości policzkowe podkreślam farbą do ciała, a następnie analogicznie pogłębiam je mikserem. Wokół mojej szyi imituję konar, nakładam na całe ramiona zieleń numer 04. Na dekolt nakładam niesamowicie piękną złotą farbę do ciała Gold numer 11. Powieki wypełniam białym mikserem White 03 i rozprowadzam na całej powierzchni oka. Białym eyelinerem numer 01 podkreślam mocno łuki brwiowe, na końcu utrwalając je pudrem numer 01, używając małej gąbeczki z NYX.
Farbą do ciała w kolorze 04 kreślę na czole prążki w różnych kierunkach. Następnie dodaję więcej detali na szyi, aby jeszcze bardziej imitowała korę. Używam na zmianę miksera podkładu Deep 04 i palety z korektorami Medium 02. Patyczkiem nakładam nieco kleju i dodaję na korę akcenty mchu, które znalazłam w paczuszce NYX. Na policzkach farbą do ciała 04 kreślę prążki tak samo jak na czole. Dodaję trochę kleju na buzię i dokładam kolejne części mchu. Piękną złotą farbę Gold 11 laserunkowo nakładam na dekolt, aby zrobić płynne przejście między korą a moim ciałem. Niesamowicie błyszczy się w słońcu. Dodaję tylko akcentu zielenią. Ramię wypełniam złotą i zieloną farbą do ciała z NYX, łącząc je ze sobą gąbeczką. Od nadgarstka w górę rozprowadzam mikser podkładu Deep 04, cieniując go ku górze i dodając drobne szczegóły. Czarną kredką w odcieniu Jet Black 07 tworzę kreski na powiekach. Kredką Pure White 04 wypełniam linię wodną oka i przeciągam kreskę pod powiekami. Białym eyelinerem z NYX jeszcze bardziej potęguję efekt powiększonych oczu, podkreślam je zieloną kredką. Tym samym eyelinerem dokładam na czoło i policzki kropki, nadając takiego magicznego efektu. W kąciku oka nakładam zieloną szminkę Be Wicked numer 09 i rozciągam ją do zewnątrz. Kostkę ku górze cieniuję mikserem podkładu Deep 04. Na nogach, brzuchu i całym ciele dodaję masę szczegółów, paseczków i kropek. Niestety nie jestem w stanie wszystkiego pokazać, ponieważ ograniczał mnie czas, mało pojemna karta i bateria. Starałam się jednak uzyskać na całym ciele ten sam efekt co na twarzy. Jak zresztą widać, już wskoczyłam w strój, prawie jestem gotowa do wyjścia, jedynie dodaję więcej kropek na ramionach i twarzy. Do przygotowania rzęs użyję te z NYXa Be Wicked, wycinam z papieru paseczki na kształt rzęs i łączę je ze sztucznymi, tworząc potężny efekt. Teraz moje rzęsy mogę w końcu przykleić na powieki. Na końcu stylizuję perukę, zakładam rogi i resztę stroju i efekt jest gotowy. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie.